Ej, mogę każdego was zapytać?
Na tył.
Nie, po co my to robimy, ten okrzyk?
Ja mam iść?
Weź sobie ten kabel.
Komu ufasz bardziej?
O, już wiem.
Dobra,
Z tej strony Mieczysław Bryk. Znajdujemy się przy ulicy Ptasiej. Tutaj widzimy rezydencję pani Agaty Sejut. I właśnie jesteśmy na planie zdjęciowym najnowszego filmu Agaty pod tytułem Zbuntowany Archanioł. Teraz przejdziemy tutaj do naszych
Dzień dobry.
rozmówców. Dzień dobry. Pani Agato, jakim przysłowiem zaskoczy nas pani w swoim filmie? Proszę patrzeć się w kamerę.
Właśnie nie mogę tego powiedzieć za bardzo, bo po prostu tam są niecenzuralne słowa i w ogóle przysłów będzie wiele, bo każdy aktor wymyśla swoje przysłowie, więc tak ciężko mi powiedzieć, ale po prostu może rybkę, panie Mietku.
Pani Agatko, po nagrywaniu chętnie. Także chyba jakieś przysłowie ze zwierzętami nam się szykuje. Tutaj przechodzimy do ekipy filmowej. Panie Józefie,
Panie Mieczysławie.
chciałem zapytać, jakie relacje łączą pana tutaj z panią Marysią? Filmowe.
No, Marysia gra Sarę, czyli moją przyszłą żonę. Kropka.
Pani Marysio?
Proszę nie, ja nie umiem mówić.
A panią chcielibyśmy zapytać, bo podobno takie ciekawe sytuacje dzieją się w czasie kręcenia, że modlicie się nad rybami. Jakby pani skomentowała takie zachowania?
Paradoks, paradoks.
Także paradoks. Jeszcze przejdziemy tutaj do pani Joanny. Pani Joanno, podobno za każdym razem wychodzi pani z tego planu zdjęciowego bardzo brudna.
Po prostu czołgam się po podłodze i gram <laughs> w takim ciemnym, klaustrofobicznym miejscu. Klaustrofobicznym.
Także film zapowiada się bardzo dobrze. Zbuntowany Archanioł, premiera 12 czerwca 2015 roku. Dziękuję.